Cześć koledzy i koleżanki. Dzisiaj lecimy do Atelier Cafe w Opolu. Jest to nowo otwarta kawiarnia, więc trzeba sprawdzić ich słodziuchy, kawkę, no i oczywiście zieloną herbatę. Jeżeli lubicie nas oglądać, zostawcie po sobie jakiś znak i subskrypcję. Bardzo to doceniamy. Przyznam szczerze, że nagrywanie w takiej miejscówce to była naprawdę czysta przyjemność, szczególnie dla takiego maniaka wnętrz i wystroju. Zaplanowałam na dzisiaj bardzo prosty, szybki, naturalny makijaż na taki nastrój, kiedy totalnie nie chce nam się siedzieć i bazgrolić przed lustrem, ale dalej chcemy wyglądać świeżo i po prostu dobrze. To będzie bardzo naturalny makijaż, ledwo widoczny, więc zadbam o to, żeby cera była ujednolicona. Tutaj używam podkładu z Bell. Jest fajny, kryjący i nie czuć go na skórze. Na tą mokrą bazę, jaką jest podkład, wklepię teraz palcami róż w sztyfcie z marki W7. Ma fajną konsystencję i łatwo się z nim pracuje. Ten kosmetyk nakładam w niewielkiej ilości na nos. Skupiam się oczywiście na policzkach, ale chcę, żeby cały makijaż był równomierny i dawał poczucie delikatnie zaróżowionej cery, kiedy nie masz pewności, gdzie ten róż jest, gdzieś tam go widać, ale nie rzuca się bardzo w oczy. Kluczowym produktem w dzisiejszym makijażu jest paletka róży i mam zamiar zastosować ją do całego makijażu.
Róż w cieniu nakładam też na oczy, żeby wszystko ze sobą współgrało. Fajnym trikiem, jeżeli nie macie przy sobie pomadki, która kolorystycznie odpowiada do użytych produktów, można zastosować cień, który nakładaliśmy na powieki, po prostu delikatnie wklepując.
I voilà, makijaż gotowy. Myślę, że jest na tyle prosty i z użyciem niewielu produktów, że każda z Was bez problemu szybko wykona go w domu. Co prawda zamysł był na make-up no make-up, bez żadnego koloru, ale jak mogliście zobaczyć, dostałam kawę z płatkami róży na wierzchu i to mnie troszkę zainspirowało do tego różowatego właśnie makijażu. To wszystko na dzisiaj. Myślę, że przyjdziecie tutaj do Atelier Cafe w Opolu, bo jest to naprawdę miejsce magiczne.